Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V? Nie od dzisiaj wiadomo, że Mińsk Mazowiecki i nasze okolice parły zawsze do stolicy. Parły sobie parły i miały być wielka współpraca naszego burmistrza jeszcze z panią prezydent Gronkiewicz-Waltz. Wiadomo, jak to się skończyło, no ale Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad nie próżnowała. Więc nie próżnując, zrobili nam ostatnio bardzo dobry dojazd, bo przecież Państwo wiedzą, żeby dojechać w godzinach szczytu do Warszawy lub wrócić w godzinach szczytu, to trzeba było, yy, godzina to mało, półtorej, a nawet dwie godziny. Nieraz wracałem z konferencji różnych i wiem o tym stuprocentowo. Teraz szansa dojazdu, ale do Wilanowa jest w piętnaście, no jeśli jest y, zła pogoda, to dwadzieścia minut. Y, szukałem na Google'ach, ile można przejechać, a więc około dwudziestu minut, y, stosując się do prędkości. I jeszcze to nie jest optymalne rozwiązanie, ponieważ wszakże możemy jechać cały czas autostradą, jednak są zwężenia. Jeszcze w Koniku trwają prace, a więc jest ograniczona szybkość. Zresztą ta szybkość y, będzie ograniczona, ale tylko do wiosny dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Kto jeszcze nie jechał, może przejedzie, może zobaczy, może do nas napisze, może podzieli się filmem. Ja też jeszcze przejadę się i Państwu to pokażę właśnie w naszym reportażu o tej obwodnicy, południowej obwodnicy Warszawy, no i naszej skróconej, naszej skróconej trasie i skróconym dojeździe do stolicy.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.